Spokojnie, no bo można to skontrować, wiadomo. Mają tylko dwa sześć zero szybkiego. Co robimy?
Wiesz co, ja myślę, że można jeden czołg w kapa dać, a drugi na okienko w C trzy.
C trzy.
Ewe- ewentualnie C dwa tam przy, przy tym warsztacie.
No dobra, to ja wziąłem turbosprężarkę. Widzę, że stokowy chieftain u ciebie.
<laughs> No.
A, stokowy, ale widzę trzy biegłości.
Są, są. Tylko H P nie mam tego fioletowego. Mam zwykłe wrzucone.
Mhm. Gracz jeden żółty, jeden zielony, jak tak patrzę po statystykach tutaj. To ja wbijam na tego kapa. Mam nadzieję, że to się nie skończy tragicznie.
Nie, nie powinno ja tutaj zobaczyć dróżkę. Może coś będzie, może nie.
Jestem w kapie. Tory czyste, tu czyste. No dla mnie albo tu wyjazd będzie, musi być gotowy, albo tutaj mogą ci zaatakować zaraz.
Tak, tak.
Więc jak dla mnie możesz niedługo już zrotować może do E jeden. Albo tu, albo tutaj, albo tutaj na przykład do D, D dwa. Albo też tu do C dwa. Też no tutaj jakby musisz się sam zdecydować. O, jadą tam.
O, tu, tutaj mam dwóch. Dobra. Zebrałem jedną pestkę, ale mam dobrą pozycję.
Mhm, okej. Ufam. Dostał. Ja kapuję bazę, wciągaj ich.
Mhm. Że muszę Chieftaina dać.
Okej, dobra, ja dwa sześć zero trafiłem już. dwa sześć zero będzie trochę mało scary.
Mhm. Okej, Chieftaina dałem.
dwa sześć zero ma siedemset już.
Teraz nie muszę. No i dobra. Nie, dwa sześć zero ci nie dam. Nie, nie mam jak niestety.
Dobra, okej. Okej, okej.
Teraz na dojeździe będę mógł strzelić.
Nice.
Dobra. No i masz jeden na jeden z dobrą pozycją, przewagą.
Hek nie będzie chciał mnie pewnie wyjąć. Jedzie, jedzie. A, walczy. Myślałem, że się podda.
Hmm.
Się śmiać, bo to są gracze z dobrego klanu. Ja biorę zestaw z Wentą, nie będę brał tutaj dosyłacza, e, czy dosyłacza turbo, bo nie wydaje mi się, żebym aż tak dużo jeździł.
Okej. To ja w takim razie tutaj podjadę. Na górę.
A ja mam tutaj zostać na przykład i co, tak z dwóch stron?
E, tak. Możesz tutaj, możesz tutaj. Z tej strony jestem w stanie naprawdę dużo wyjąć teraz.
Dzięki Fikus za subskrypcję. Siemano, jakbyś chciał do klanu, pisz na czacie po bitwie. O! I co?
Co chyba to samo robią.
Rudzik Nik, Donate czterysta dziewięćdziesiąt osiem, bo zapomniałem dodać sześć złotych.
Tak, dokładnie to samo robią. Tu będzie gra na to, kto pierwszy garnek trafi.
A jakbym teraz... Tylko to trochę mnie martwi, ale... Przeszło mi przez, przeszło mi przez myśl. Gdybym teraz zaskoczył go odtąd...
Mógłbyś spróbować. Okej, drugi.
Wykrył mnie chyba. Tak, wykrył mnie. Przystawia się na mnie, przystawia się na mnie gościu.
Tutaj masz? Już, już, już. Jadę.
Ja żyję, tylko tam musisz siebie pilnować.
Mhm.
Może uda mi się wyjechać mu idealnie na plecy, wiesz?
Okej.
Dałem strzał, mam jeden strzał przewagi.
Dobra. Dobra, dobra. Ten tu dojeżdża ci tutaj.
Strzelił ten z lewej, ten z lewej strzelił. On jadą po mnie, jadą po mnie obaj, jadą po mnie obaj.
Dobra, dobra. Jadę za nim, jadę za nim. Oj. Tu jadę, ale nie jestem wystarczająco szybki. Wleję się w tego za tysiąc, co ma.
Okej.
Dasz, dasz w niego jedną?
Tego, no.
Dobrze.
Taranuj, taranuj! Nice. Zasłonisz, zasłonisz, zasłonisz!
Schowaj się. Cho-, chowaj się.
Je, jedź na niego, jedź na niego, jedź na niego, jedź na niego, jedź na niego.
Klej się do wraku.
Tak, tak.
Strzelił.
Nie dam rady strzelić już tak, ale będę blisko.
Spokojnie, spokojnie. Raczej go robię. O, a, a Moraka dostałem.
Strzelił, dobra. Odsłoń. Odsłonisz?
Jasne.
Nie przebiłem. Nie mogę wychylić mocniej. No spokojnie, no spokojnie.
Raczej mnie nie wysadzi teraz.
Dostał, ale nie polosowało.
Okej.
Super.
Okay. A jak będą wje-, wjeżdżali w kapa, to zawsze na plecy zrobić.
No dobra.
To nie wiem, gdzie tym A M X-em grać. By w kapa jechać, to jest moim zdaniem za duże, więc raczej będzie chciał pod healem grać.
Mi się wydaje, że pojadą do miasta. Wbijaj, może.
Hmm?
No, tak, tak czułem.
Wjeżdżam.
Trzeba już tam... A nie idziesz tam dalej, żeby mierzyć może tutaj, bo też strzał stop.
Ja, tu, ja tutaj robię objazd, z tego miejsca spróbuję zdążyć w tył jedną peskę oddać. Niczego nie wykryłem nawet. Tak patrzę na oddalonej kamerze, za bardzo nic się nie łamało.
Jadą!
O właśnie, dobra.
Jadą, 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 jadą.
Dobra. Zostań tutaj, ja na cross, jak cross zajmę.
Ahmed podkreślenie czterdzieści trzy proszę ocenę konta nick Ahmed podkreślenie czterdzieści trzy
I fokus Chieftain.
Oni jadą!
piętnaście
Wbijają się.
Dobrze.
złotych.
Dobrze.
Chief będzie uciekał. Czy odbił się A M X-em?
Okej.
Magazyn dostałem. Jadę do przodu.
Dobra, już jadę.
Cześć, oceniłbyś konto i do do Paza, jeśli się nadaje? Nick Bumbuszów.
Palę się.
O kurczę.
Wcześniej byłem w planie po
No nie wierzę w to.
O, to problemy.
rozbiorę zmienić na coś bardziej ciekawego. piętnaście złotych.
No będziesz miał fajny pojedynek. Garnek próbuje. O, ładnie. Nie chcesz się skleić z nim trochę?
Chodź. To nie, nie. Kolejka średnio. E, gdzie tu gość? Tutaj weźmiemy go. Tutaj do tych kamyczków chcę, chcę dociągnąć.
Ma, zbiorniki masz, wiesz, masz zbiorniki.
Wiem, wiem, wiem.
Oho, i teraz jest problem.
Pięknie.
Jest plan, strzelać na drugą stronę. Ale to jest bardzo ryzykowne, więc póki co proponuję tutaj zagrać w torach i zobaczyć.
Ale że tu jeden i tu jeden, czy obaj w dwójkę tam po prawej bardziej?
E, obaj w dwójkę.
Okej. Ja chciałem właśnie tego crossa mieć, rozważyć tego crossa, ale no, dobra, dobra. Niech będzie twoja decyzja, zaufam. Będzie na ciebie. Presja, presja. Nie widzę ich. Lewa.
Okej, jeden jest od lewej.
Strzelił.
Okej, dobra.
A, a jakbyś jakoś wjechał w kapa,
Mm, wiesz co, jak jeden jest z lewej, to zakładam, że z prawej może być.
bo byśmy mieli super pozycję, nawet jeśli zbierze...
Mm, dobra, tam jest dwóch, dobra, dobra, dobra.
Zebra...
Przeskakujemy. Przynajmniej ja przeskakuję. A M X K D, Chief K D.
Super. I mamy pozycje już takie, że ty ka- jeden kapuje z lewej i drugi z prawej powinien kapować.
Tak, tak.
Podjeżdża A M X. Dobra, tam pilnuj, żeby z prawej nie dojeżdżał Chieftain, a ja pilnuję tego A M X, dobra?
Dobrze. Tutaj mi raczej dojedzie.
Jesteś w stanie?
Tu jest domek, domek.
Ja ci mogę pomóc z nim, poczekaj, pomogę ci z nim. Strzeliłem.
Okej, tutaj mam Chieftaina. A M X tam jest.
A M X jest da- daleko.
Ej, przejeżdża, przejeżdża, A M X.
Nie przebiłem. Ej, a jakbyśmy w Chieftaina się wlali teraz?
Chiefa, no, no, dobra, chodź, chodź.
Tylko poczekaj, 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 bo jeszcze...
A.
Właśnie, dobra, już jedź, no. Tylko odsłonisz.
Dobra, A M X K D. D, dobra.
Ja będę starego Chieftaina taranował, żeby nie uciekł. Podpalony, podpalony, jeden strzał będzie potrzebny.
Super, super, skończę go.
Staraj się nie zabrać A M X-a, super. I kapujmy, nie, nie wyjeżdżaj, nie wyjeżdżaj, żeby nie strzelił.
Wiem, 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 za domkiem się.
Kapujmy, no, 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 kapujmy, kapujmy. Nie ryzykujmy, bo R N G jest wiadomo jakie.
Oczywiście.
Strzelił A M X.
Okej. Ja tu musiałem się schować za domkiem, by nie dostać.
No, ale widziałem, że już wyjechałeś prawie tam. Chciałem cię zatrzymać przed tym, bo jednak A M X ma mocne działo, potężne, bardziej niż nasze i bałbym się, wiesz, wysadzenia, podpalenia, takie rzeczy już nieraz widziałem w swoim życiu.
No.
On może Hayeka próbować użyć, więc ja będę stał w krzaku, bo mi się wydaje, że on chyba nawet nie zdąży. <clears throat> Będzie raczej chciał zbić bazę Hayekiem chyba.
Mhm.
To byłoby najrozsądniejsze. Okej, nie zdąży, nie zdąży.
To jest.
Nie, nie, nie ma szans.
Ja się za barakiem chowam.
Ja jestem bez spota, w krzaku siedzę, kampię. Tak uczę się od skubanego taktyk to.
<laughs>
Nie ma co. Skubany to jest mój wzór. sto procent przeżywalności dzięki niemu mam. Cenię sobie jego zdolności, także idziemy tą stroną.
Ciekawy skład mają.
No, no, no. Co bierzemy?
Ja biorę turbo i w kapa jadę.
Okej. Panie defekator, skórka już zeszła. Nie rozumiem, o co chodzi. Przepraszam, ale nie rozumiem. Dzięki za ocenkę, Eivor. Nie ma problemu. Służę pomocą. Dziękować. Dobrze. Mamy trudne starcie. Mają przewagę uszkodzeń na strzał, ale mają troszeczkę mniej życia. Nie mają ulepszeń polowych zrobionych jeszcze, panowie. Jeśli ich nie zobaczymy na początku, to raczej rush. Ja chyba jadę już, ja już się przemieszczam.
Okej, można próbować. Ja tutaj tory widzę czyste i tak dalej, to pod zamkową pewnie pojechali.
Nie wiem, czy nie powinieneś się już obrócić. Bo zobacz, ja nie chcę widzieć tego.
A, tak, już będę się obracał, ale
Tak, obróć się tam.
to będę widział gdzieś od tej wysokości.
No, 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 no i super.
Spota dostałem.
Okej. Są.
Tutaj, tutaj. Okej. Jeszcze odbiłem się.
On mi oddał jeden strzał. Ale kapujemy.
Mhm, tak, tak. Tutaj jeden będzie. Hmm.
Ficu cycu cześć mult i powodzenia w turnieju.
By to ugryźć.
Proszę oceń moje konto po swojemu, dzięki i pozdrawiam
Strzelił ten z prawej.
Wiesz co, ja nie wiem, czy tutaj nie przyjadę i mu w plecy
patronowego uśmiech sześć złotych.
Okej.
zacznę strzelać.
Dobra. Tylko że on pewnie się będzie tego spodziewał.
A. Za zero, nie wierzę.
Mierzy ten z lewej.
Okej.
Je, podjeżdża, podjeżdża, podjeżdża ten z lewej trochę.
Okay. K D.
Dałem. Ej, masz dużą przewagę nad tym jednym.
Brawo.
Tamten jedzie, tamten jedzie do mnie chyba. Jedzie do mnie.
Dobra.
Ja będę miał z nim pojedynek.
Dobra. Zatrzymał się na chwilę. Dobra, ja tego muszę...
Tak.
Traka dostałem.
Tak, jedzie po mnie, jedzie po mnie.
Okej.
Dobra, zabity. Mam silnik zniszczony, więc dopiero będę mógł się wesprzeć. Wytrzymasz, wytrzymasz. Dostał. Ale haeczek. Oj, oj, oj.
No słaby wszedł akurat.
<laughs>
No już nie chciałem się nawet zmieniać już. Jestem spokojnie chyba.
Ja to sobie poczekam. <laughs> Może w garnek go wyciągnę.
Dobra, wyjeżdżam, nie strzel we mnie.
Super. Bardzo dziwne, że mi dwie pestki nie weszły takie. Jedno ciekawe wyjście. Wjechałbym sobie tutaj. Być może został tutaj na, na górce. Bo masz przegląd na mapę zawsze. Jeżeli by się do mnie dolewali, to możesz skoczyć. A ja z tej pozycji jestem w stanie na przejeździe jakąś pestkę zrobić. Cykapa założyć.
No dobra.
Ciekawe, co zrobią. Okej, mamy tutaj dwóch.
Jest, jest drugi, to prawda.
Chyba będzie chciał agresywnie. Tak, bo przygotowują się tutaj do przelania raczej.
Nie no, chyba nie.
Chociaż... Nie wiem.
Hmm, czy powinienem dojechać? To jest pytanie.
Chyba tak.
Nie, do, nie dojadę teraz, bo mnie spotnie i zbiorę strzał. Gdyby z góry pikował, to widzę.
Okej.
Pikuję. Dałem.
Super.
Jakbyś jakoś był w stanie go odstraszyć, byłoby super.
Ja muszę mieć cały czas oko na tego gościa na dole. I za bardzo manewru nie mam.
Wiem, wiem, wiem. Dobra, znikam.
O!
Ziomuś, czekaj, czekaj, czekaj. Jestem.
Okej. A mu wjeżdżasz?
Tak, wyjechałem.
Okej. Dobra. Ja ci tego przytrzymam, drugiego.
Jedzie chyba. Dałbyś mi strzał jeden?
Okej, dobra. Jasne. Proszę. Dokończysz go sobie?
Tak.
Dobrze.
Jedzie do mnie. Kolega.
O, za zero. Troszkę.
M.
Dobra. <laughs> Dobra, odsłonię, odsłonię. Super.
To finał. No dobra, jaki plan? Wydaje mi się, że będzie ciężko na torach.
Tak. Tory na pewno...
To jaki jest plan? Bo chyba masz jakiś plan, skoro wziąłeś ten czołg.
Nie. Wychylanie się za rogu, to jest mój plan. Gdzieś tak myślę koło E dwa może.
To gdzie...
Tam przegrać. E jeden.
Okej. Czyli odpuszczamy tory, no dobra. Mamy szybszy skład, ale mają przewagę H P. To ja zestrzeliłem.
Okej. Tutaj póki co cicho jest.
Myślisz, że nasze pozycje są dobre? Bo ja tak szczerze trochę bym powiedział, że nie za.
Wątpię, wątpię, wątpię.
No właśnie.
Dobra.
To musimy coś zmienić. Mm, nie widzimy w ogóle wielu dojazdów.
Może... Może jedynkę.
Jedynkę. Mam spota!
Mhm. Co to masz?
Tak.
Bo teraz albo dostajesz stąd za krzaków, albo z torów gdzieś.
Ym, raczej z G dwa. Powiedziałbym, że raczej to było G dwa. Z torów raczej.
To jak tak, to, to, to ja spróbuję piknąć to. Czysto. Ojej.
Rada Melson, proszę o porady dziesięć złotych.
Też. Chyba z torów to poszło w takim razie.
Dobra, czekaj, tutaj wysoko wjadę.
Dobra, ja sobie jedynkę rozciągnę.
No tutaj widziałbym tory na pewno, kurde.
Nie odjeżdżam zbyt daleko. Hmm.
No ja widzę wiele kierunków teraz.
Szczerze. Szczerze. Nie wiem.
A tak tędy widzę, ten widzę. To widzę, to widzę, nie widzę tylko tego, co nie? F dwa i F jeden.
Dobra. Jakbyśmy spróbowali tutaj podjechać może. Dojechałbyś do mnie tutaj na E jeden. Przejechalibyśmy na ich stronę.
No właśnie, tylko że jak wejdziemy już tam, to tam już utkniemy trochę. Tutaj mam taką pozycję, że widzę wszystkie kierunki, a tam już nie będę widział wszystkich kierunków. Jakby...
O, dobra, mam, mam Chieftaina. Dał mi pestkę. Tylko niestety chyba da mi jeszcze drugą. Tak, dał drugą. Dobra. <clears throat>
No to powinieneś się wycofać może jakoś.
Co? Tutaj mogę. Tutaj się cof. Okej, jest Ebola.
Jedzie.
Ebola. Jedzie twardo.
Nie będziesz w krosie zaraz odprawiał Chieftaina, dlatego chciałem, żebyś się wycofał.
Co? Nie zdążyłbym się wycofać. Raczej, chociaż... Nie wiem, kurczę, no. Da mi po poliku brzydko. Muszę tu dojechać.
Chieftain z prawej strony wyjedzie, tak jak powiedziałem.
Daj daj siemanko, chciałbym do jakiegoś klanu, lubię po pracy sobie wypić.
Jakbyś dojechał tutaj, tutaj na, na ten drugi Chieftaina przypatrzył.
Cześć przy wocie masz jakiś fajny klan, w którym lubią wypić i pograć? Nick morderca dziewięć tysięcy
Taki jest plan mój.
Okej.
dziewięćset jedenaście dziesięć złotych.
Okay. Do...
Nie mogę strzelić, bo zasłaniasz.
Jasne, jasne. Już poprawiam jakoś.
A Bola nie wyjedzie na ciebie?
Chieftain... Ebola właśnie od środka jedzie.
Ale niepotrzebnie nie widziałeś... Hmm, ziomek.
Nie, moja wina, moja wina tutaj. Kompletnie nie miałem pomysłu na tą... Sorry. Ech. Zły timing mnie złapał tym Chieftainem. Stałem dwie free pestki.
Ja bym powiedział, że zwycięskiego składu się nie zmienia i tego A M X-a wziąłeś, zobacz, i od razu dupa. Trzeba było się trzymać tych chieftainów.
<laughs>
Ten A M X cię pogrążył.
Czy tak aj? Może tak, może nie.
No, sfarmili cię strasznie po tych policzkach.
Nie, no, największą głupotą
To dlatego ja, ja nie jestem fanem tego czołgu. Uważam, że tutaj czołg cię totalnie porobił. W ogóle był bezużyteczny. Nie przebijałeś, bo nie miałeś penetracji. To nie mówię, że jesteś ty problemem, tylko bardziej uważam, że zły czołg dobrałeś.
w sumie...
Jesteś winny pod kątem czołgu.
Hmm.
Czołg twój w ogóle nie sprawdził. Już lepiej byłoby, gdybyś wziął chyba ebolę, tak jak oni. No, wola, ja bym się czuł lepiej z Chieftainem. Jak ja, jak ja mam sojusznika M X-a, to ja w takich momentach powiedziałbym, że właśnie to nie czuję się pewnie. Bo ten czołg jest zbyt dobry, źle, zbyt łatwy do obicia przez kogoś dobrego. Przez kogoś dobrego. A oni byli bardzo dobrzy i dlatego ci tak łatwo punktowali.
To też prawda. Też to prawda. Ale największym takim błędem w trakcie gry to na przykład, to było to moje wyjechanie tą jedynką. Bo chciałem sprawdzić, czy nikogo nie ma. W tej się w idealnym momencie na mnie wychylił. I nie dość, że go nie przebiłem, bo był na dobrze ustawionym skrapie, to jeszcze dwie pestki zebrałem.
No wiem, no ale...
To
No to jest A M X, tak?
Tak, to jest A M X. Niestety.